Witajcie, moi drodzy, jesteście na kanale Paszynska Polska, z wami jak zwykle jestem ja, Irina Paszynska, i niedawno przeczytałam na zamkniętej stronie internetowej Rosjan, jak oni uważają, że Polacy źle żyją. Postanowiłam opowiedzieć wam o tym, co dokładnie piszą i jak to komentują. Lecimy. Jak żyją przeciętni Polacy, wersja rosyjska. Oni piszą, że wynagrodzenia w Polsce są dalekie od najwyższych w Europie, dlatego wielu mieszkańców musi podróżować do sąsiednich krajów, aby tam pracować. Jednocześnie Polakom żyje się dobrze, chociaż nie luksusowo, nie tak jak w Rosji. Polacy zarabiają około 4-5 tysięcy złotych, za te pieniądze można dobrze żyć, ale nie da się żyć w luksusie. Ciekawi mnie, w jakim kraju da się żyć w luksusie za te pieniądze. I w ogóle kim jest to porównywanie, bo kiedy porównujemy na przykład z USA, to jedno, tak, kiedy z Rosją, to inne. To znaczy ciekawe by było zrozumieć, z czym ta kobieta, ta, która pisze ten artykuł, porównuje Polskę. Jak ona uważa, ludzie w Polsce są specjalnie przywiązani do markowych rzeczy i wszelkiego rodzaju luksusów, ale Polacy uwielbiają podróżować i wydają na to imponujące kwoty pieniędzy. Turystyka krajowa jest w kraju dobrze rozwinięta, tak, wiele osób przez lata nie opuszczają Polski, może i racja, woląc latem pojechać do Gdańska, a zimą do Zakopanego. Coś w tym jest, ale osobiście ja uważam, że Polacy nie są przywiązani do luksusu. I tak naprawdę, kiedy przyjechałam z Krymu, tak, i podróżując po Ukrainie, mogłam zauważyć, że nawet tam więcej ludzi są przywiązani do luksusu, do takiego czegoś, jakaś torebka i czegoś takiego, żeby pochwalić się, pokazać. Wydaje mi się, że w Polsce na odwrót nie ma takiego i ludzie jakoś próbują w inny sposób intelektualny pokazać, że oni są godni, tak, <laughs> że oni są dobre i w ogóle wydaje mi się, nawet nie o to chodzi. Ludzie nie próbują tam nic pokazać, Polacy po prostu żyją. I mniej i mniej, wydaje mi się, że rok za rokiem mniej i mniej <laughs> staje się tych ludzi, którzy w ogóle myślą, a co o mnie pomyślą. Niestety nie jak w tych krajach, w których mieszkałam ja. Jak zauważy ta kobieta, głównymi pozycjami wydatków są żywność, wydatki na dzieci, ich edukację oraz podróże. Poza tym trzeba zapłacić za mieszkanie i kupić parę rzeczy. Oczywiście podkreślę, że większość Polaków żyje na hipotekę kredytową, to znaczy wypłacę, tak, dostajesz ten kredyt hipoteczny i go płacisz. I wydaje mi się, że to też dzieje się w każdym kraju, bo już spędziłam jakiś czas w tak Rosji, na Ukrainie, w Polsce, teraz w Kanadzie i wszystko jedno całkiem tak samo jak wszędzie. No nie wiem, może jakaś Portugalia, tak, gdzie tam te domy, te mieszkania idą z rąk do rąk, od rodziców do dzieci, to może tak, ale w większości swojej no to Ludzie muszą kupować tak w taki sposób, żeby brać kredyt hipoteczny. Bardzo chciałam Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że komentujecie filmiki, za to, że jesteśmy z Wami taką małą rodziną, nawet jak nie bardzo często przychodzę na YouTube, ale wszystko jedno jesteście ze mną. Bardzo jestem za to Wam wdzięczna. Jesteście moimi najlepszymi widzami, ja Was bardzo kocham i bardzo jestem wdzięczna, że jesteście ze mną. Że ta kobieta napisała, że Polacy są dość wybredni i nawet jedzenie wybierają bardzo ostrożnie i skrupularnie. I oczywiście tak myślą o mieszkalnictwie, wiadomo. A o samochodach pisze kobieta, że tutaj wszystko jest o wiele prostsze i w ciągu półtora roku ona widziała tylko parę jakichś fajnych, luksusowych samochodów, chociaż ja tak by nie powiedziałam. Wydaje się, że nawet auta sportowe i inne auta bardzo są popularne w Polsce. Jak na uwadze, Polacy najczęściej wybierają samochody praktyczne i niedrogie. Ponadto używane samochody kosztują tu drożej. Co ciekawe, tak, to jest tak dziwnie po Kanadzie, tak jest to bardzo, bardzo dziwne dla mnie. Ale ja widziałam w Polsce nie tylko niedrogie samochody, jak maluszki na przykład. <laughs> Czy to jest już drogie? Napiszcie mi proszę. Ale różne samochody i oczywiście dużo, dużo ludzi mają na to stać, tak? Po prostu mogą to kupić. Ale potem jak się zaczęła wojna i przyjechali Ukraińcy, oczywiście samochodów stało droższych o wiele więcej. Tu autorka też podkreśliła, że my dzielimy tą samą miłość do parków i niektórzy mieszkańcy całkowicie rezygnują z samochodów, preferując rowery. We wszystkich miastach jest wiele ścieżek rowerowych, dlatego możesz jeździć sobie bezpiecznie, ponadto transport publiczny jest dobrze rozwinięty. I ja zawsze myślałam o tym, dlaczego mówić o tym transporcie, czy ma to jakąś różnicę, czy o jakichś parkach, czy o tym, że ludzie wybierają nie samochody, a rowery. Do tego, jak się przeprowadziłam się do Kanady. A potem zrozumiałam, tu nie ma parków, tu prawie nie ma ścieżek rowerowych, są, ale nikt nimi nie korzysta, bo każdy jest w samochodzie i ludzie nie lubią tak spacerować i nie ma takiej możliwości to po prostu to robić. I dlatego i na razie ja tak tęsknię po polskim parkom i ja rozumiem, że tak, u nas jest bardzo podobne to, że my naprawdę bardzo lubimy parki, tak, że to musi być piękne, że możemy tam spacerować, oglądać tam jakieś kaczeczki tam czy coś takiego i to będzie fajnie dla nas, ale nie dla Amerykańców, niestety. No cóż, to też ciekawy artykuł, musimy to przeczytać od niej. Ona pisze, że powiem od razu, że Polacy nie są leniwi, ale pracują znacznie mniej niż Rosjanie czy Ukraińcy. Zwyczajem jest, że pracują oni od rana do czwartej lub piątej i oczywiście okazuje się inaczej. Niektórzy ludzie mają inne harmonogramy. Ciekawe, że tak powiedziało, że Polacy nie są leniwi. Uważam, że Polacy w ogóle nie są leniwi i kiedyś przeprowadziłam do Kanady, zauważyłam, że wszyscy mówią o Polacy w takim sensie, że Polacy są bardzo pracowici ludzie i ich chcą zatrudnić, jak każdy słowiański naród. Inny artykuł mnie też bardzo zaciekawił, bo tam piszą, że Polacy są coraz biedniejsi i powołują się na badanie ich. Piszą, że ponad połowa ankietowanych ograniczyła swoje wydatki do minimum, a co trzecia osoba pożycza pieniądze do rodziny. Ludzie uważają rachunki za media za największy ciężar, co ciekawe. I to jest wszystko na rosyjskich internetowych sieciach. Jak wynika z badania agencji Big Intermonitor zatytułowano Stan budżetu domowych Polaków, ponad 1/3, a dokładnie 38 mieszkańców Polski twierdzi, że ma problemy finansowe, a tyle samo przyznaje, że odczuwa stres ze względu na ich sytuację finansową. Piszą, że warto zauważyć, że w takiej sytuacji zubażali. Ciekawe słowo. Polacy zazwyczaj ograniczają się wydatki i pożyczają pieniądze od zamożniejszych krewnych, na przykład z USA czy tam z Kanady. Ciekawie, pokazuje, że poziom ubóstwa w Polsce utrzymuje się na wysokim poziomie, jednocześnie specjaliści zauważyli, że w ciągu roku liczba osób mających problemy zwiększyła się do 10%. I dużo, dużo ludzi w Polsce są biedni i tak dalej. Wiecie co, ciekawy artykuł, ja wam po prostu chciałam pokazać, co piszą o Polakach w mediach rosyjskich. No wiadomo, że tam nie będzie propagandy, przyjedziemy do Polski albo skończymy wojnę i damy żyć wszystkim normalnie, nie, ale piszą takie rzeczy, tak jak widzicie. Oni piszą, że coś tam, problemy z wykształceniem, że Polacy pożyczają rzeczy i pieniędzy u rodziny i oczywiście liczą, na czym Polacy oszczędzają, też ciekawie. I jak Polacy radzą sobie z trudnościami, ponad połowa respondentów stwierdziła, że ograniczyła swoje wydatki do niezbędnego minimum. I zauważyli, że niektórzy respondenci, ciekawe jakich Polaków oni mogli zapytać. No przecież nie wiem, jak kto to, jakieś Polacy, którzy już mieszkają w Rosji, czy kto da im wywiad, ja nie wiem. Szukają dodatkowych źródeł u przyjaciół i pożyczają rodziców albo rodziny. I wiele ludzi potrzebuje sprzedawać jakieś zabawki, ubrania dziecięce i tak dalej. Nawet ja mieszkając w Polsce sprzedawałam to, co mi nie jest potrzebne, bo to jest nawet, można tak powiedzieć, ekologiczne, tak. I oczywiście można tym zarobić. Nie wiem, jak uważacie, że w Polsce jest tak źle, jak piszą w mediach rosyjskich, czy po prostu to jest taka propaganda, która próbuje nam nawiązać to, że Europa gaśnie i nic dobrego tam nie będzie. Bardzo ciekawe mnie było posłuchać, co myślicie o tym. I będę bardzo wdzięczna za wasze komentarze. Na dziś takie ciekawe informacje, które po prostu przeczytałam w internecie, co ciekawego opowiedziałam wam. No i oczywiście będzie dużo innych ciekawych rzeczy na moim kanale. Także bądźcie ze mną, nie zapominajcie zostawić lajka i oczywiście wysłać wasz komentarz. Jesteśmy z wami razem.